Do budowy siły lub masy mięśniowej potrzebne nam będą trzy elementy, czyli stres, regeneracja i adaptacja. Zanim jednak ktoś mi zdąży już zarzucić, że chce, żeby ludzie się stresowali i to ma pomagać na zwiększanie masy mięśniowej lub siły, to od razu przechodzę do pierwszego elementu, jakim jest stres. No i oczywiście nie chodzi tu o stres, jaki mamy na przykład przed rozmową o pracę, czy przed jakąś inną trudną rozmową, czy kiedy musimy napisać jakiś ważny dla nas test. Jest to stres, który jest wywoływany poprzez sytuację zwiększonego wysiłku dla naszego organizmu, dla naszych mięśni. I żeby ten stres wywołać, ważne będzie obciążenie oraz objętość. Kiedy zwiększamy obciążenie, to zwiększa się też stres dla naszego organizmu, ale kiedy zwiększamy objętość, to również zwiększa się stres. Czym natomiast jest objętość? No, w kontekście treningowym objętość to będzie to, ile ciężaru w trakcie treningu przerzucimy. Czyli na przykład, kiedy zrobimy jedną serię na pięć powtórzeń ze stoma kilogramami, to tak naprawdę objętość to jest pięćset kilogramów, bo pięć razy sto. Natomiast kiedy zrobimy serię z pięćdziesięcioma kilogramami razy dziesięć, to również będzie pięćset kilogramów, bo to jest dziesięć razy pięćdziesiąt kilogramów i w ten sposób buduje się stres dla naszych mięśni, dla naszego organizmu. Obciążenie to po prostu to, jak duży ciężar przerzucamy. No, im większy ciężar, tym też to obciążenie będzie większe. Równocześnie trzeba jednak uważać, żeby stres nie był za duży, bo im większy jest stres, tym większe jest ryzyko kontuzji. Ono znacznie wzrasta. Jeśli ten stres będzie wystarczająco duży, żeby punkt drugi nie mógł zajść, czyli regeneracja, a my już zaczniemy kolejny trening, to okaże się, że ten stres będzie się nadbudowywał. I w ten sposób możemy doprowadzić do właśnie poważnych kontuzji, czyli na przykład jakichś zerwań mięśni. Jak więc dobierać to obciążenie i objętość tak, żeby nie zrobić sobie krzywdy? Dokładnie powiem o tym za niedługo w jednym z następnych filmów. Jednak ogólnie najprościej będzie powiedzieć, że dla początkujących będzie to pięć serii po pięć powtórzeń i teraz co trening dokładamy po dwa i pół kilograma. Czyli jeśli na przykład na dzisiejszym treningu robilibyśmy wyciskanie, no to robimy sobie pięć serii po pięć powtórzeń z na przykład czterdzieści kilogramów. Jeśli udało nam się zrobić ten trening i zrobiliśmy te pięć serii na pięć powtórzeń, to po prostu na następnym treningu dokładamy dwa i pół kilograma, czyli na następnym trening robimy już czterdzieści dwa i pół kilograma. W ten sposób stopniowo będziemy sobie zwiększać ten ciężar i nie ma co szarżować, czyli nagle dokładać po dziesięć kilogramów co trening i nagle po trzech treningach już dojdziemy do swojego sufitu i nie będziemy mogli go przebić. To jest kompletnie bezużyteczne i do tego mało efektywne.
Dużo lepiej na spokojnie na początku nauczyć się techniki, a jeśli zamierzamy i tak chodzić regularnie na siłownię, załóżmy trzy razy w tygodniu, to jak będziemy trzy razy w tygodniu dokładać po dwa i pół kilograma, to okaże się, że nagle po dziesięciu tygodniach dołożyliśmy trzydzieści razy dwa i pół, czyli siedemdziesiąt pięć kilogramów. Oczywiście tu jeszcze zależy, czy będziemy w stanie tyle dołożyć. Duże prawdopodobieństwo, że nie i będzie trzeba stosować jakichś dodatkowych rzeczy typu zatrzymywanie się i dopiero co dwa czy co trzy razy zwi-, zwiększanie tego ciężaru, ale generalnie nie ma co szarżować, bo jeśli będziemy regularnie chodzić, to ten ciężar naprawdę mocno się będzie zwiększał. A dla tych, co mnie nie znają, ja jestem Dawid Kuźmiński, jestem trenerem personalnym w Legionowie oraz w Warszawie. Teraz punktem drugim jest regeneracja. Regeneracja będzie odpowiadała za nasze przygotowanie do następnego treningu. Jeśli nie będziemy niestety odpoczywać odpowiednio długo, czyli nie zregenerujemy się odpowiednio, to może się okazać, że ten stres, który zbudowaliśmy w punkcie pierwszym, będzie się nadbudowywał, a do tego, jeśli będzie za krótka ta regeneracja, to nie zdążymy przejść do etapu trzeciego, jakim jest adaptacja naszego organizmu do wysiłku, jaki robimy. Do tego regeneracja zmniejsza ryzyko kontuzji. Dlatego im, tak jak już powiedziałem, im krótsze, tym zwiększa się stres, a im bardziej zwiększa się stres, tym większe ryzyko kontuzji, co się w oczywisty sposób ze sobą łączy. No i tu teraz co powoduje, że regeneracja w ogóle zachodzi? No po pierwsze będzie to czas, ale nie tylko czas, czyli nie tylko chodzi o to, żeby odpocząć pomiędzy jednym treningiem a drugim, ale też będą dodatkowe elementy. Jeśli chodzi natomiast o sam czas, to pomiędzy treningami powinno to być pomiędzy czterdzieści osiem a nawet siedemdziesiąt dwie godziny. Dlatego trenowanie częściej, czy przynajmniej na początku, częściej niż co dwa dni prawdopodobnie będzie bez sensu, a zwiększa ryzyko kontuzji. Dodatkowymi elementami, które natomiast będą wpływały na regenerację, to będzie sen. Jeśli będziemy nawet robili te treningi co siedemdziesiąt dwie godziny, czyli co trzy dni, ale będziemy spali tylko sześć godzin, to może się okazać, że i tak te, ten poziom regeneracji nie będzie odpowiedni i nie będziemy zwiększać czy to siły, czy masy mięśniowej i stres będzie się dalej nabudowywał. Dodatkowo dochodzi tutaj jedzenie. To nie jest takie oczywiste i nam się nie zawsze może z tym kojarzy, ale białko i kalorie będą bardzo tutaj istotne. Jeśli jemy za mało kalorii, to ciężko będzie budować siłę, a masa mięśniowa będzie niemożliwa do zbudowania, kiedy jesteśmy na, na deficycie kalorycznym, chyba że startujemy z bardzo wysokiego poziomu tkanki tłuszczowej, a dodatkowo wcześniej nie trenowaliśmy w ogóle siłowo. Wtedy rzeczywiście jest szansa na to, że będziemy równocześnie redukować masę ciała i zwiększać masę mięśniową. Jednak jeśli nie mamy, nie spełniamy któregoś z tych warunków, to niestety jest to niemożliwe. Dlatego te kalorie, żeby nie były na deficycie, będą tutaj bardzo istotne.
Jeśli chodzi natomiast o białko, to również jest istotne, ponieważ w kontekście budowania masy mięśniowej nie da się budować masy mięśniowej, jeśli jemy za mało białka, ponieważ mięśnie są właśnie z białka zbudowane. Tak samo będzie w przypadku siły, gdzie jeśli będziemy jedli za mało białka, mięśnie nie będą w stanie utrzymywać swojej obecnej objętości, nie będziemy do, w stanie nabudowywać kolejnych struktur i wzmacniać tych mięśni. Tak więc jeśli chodzi o samą regenerację, to są potrzebne trzy elementy. Czas, sen i odpowiednia ilość jedzenia, a także no, w tym jedzeniu już białko. Jeśli natomiast chodzi jeszcze o dodatkowe elementy, to coś, co wiele osób nie myśli w ogóle o tym w ten sposób, ale jest coś takiego jak aktywna regeneracja, czyli trening, który jest bardzo lekki, ale sprawia, że mięśnie, które były używane w trakcie treningu, teraz są lepiej ukrwione, co zwiększa poziom regeneracji tych tkanek. Czyli na przykład można sobie zrobić tak, że jednego dnia robimy trening, a następnego dnia robimy trening, ale z małą ilością, małą objętością i obciążeniem treningowym. Objętością to tak jak już powiedziałem, czyli to ile tego ciężaru przerzucimy i obciążenie, no to robimy go mniej. Czyli na przykład jeśli robiliśmy pięć serii na pięć powtórzeń z wyciskania i wyciskaliśmy powiedzmy sto kilogramów, to teraz zrobimy sobie trening, w którym zrobimy tylko trzy serie na pięć powtórzeń z ciężarem typu siedemdziesiąt kilogramów. I w ten sposób to też będzie regeneracja, chociaż wiele osób w ten sposób o tym nie myśli, aczkolwiek to już jest raczej coś, co wdrażamy dopiero na jakimś wyższym poziomie zaawansowania. No i tutaj dochodzimy do elementu trzeciego, jakim jest adaptacja. Adaptacja to tak naprawdę nasza największa przewaga nad innymi zwierzętami, czyli że jesteśmy w stanie się zaadaptować do niemalże każdej sytuacji, jaką na świecie spotkamy, dlatego ludzie mieszkają wszędzie. I tak samo tutaj nasz organizm jest w stanie się zaadaptować do warunków, jakie mu stwarzamy, czyli zwiększonych obciążeń, które na niego nakładamy. I jeśli wszystko, po-, wszystkie poprzednie elementy przeprowadzimy poprawnie, czyli nałożymy odpowiedni, ale nie za duży stres i przeprowadzimy regenerację przez odpowiednio dużo czasu, to wtedy zajdzie nasza adaptacja i zwiększymy siłę i masę mięśniową. Ważne tu jest jednak to, że jeśli zawalimy regenerację, to może się okazać, że adaptacja będzie działała wbrew nam. Czemu? No nasz organizm, tak jak powiedziałem, adaptuje się do sytuacji. I jeśli na przykład śpimy za mało lub jemy za mało, to może się orga-, okazać, że organizm adaptuje się do sytuacji, jaką jest zwiększone zmęczenie lub deficyt kaloryczny. I wtedy, skoro jego ilość energii w ciągu dnia jest ograniczona, to on będzie się pozbywał mięśni, które mu są niepotrzebne, ponieważ w tej sytuacji on musi ograniczyć ilość wydatków energetycznych. I to nie jest to, że my nie będziemy w stanie pewnych rzeczy zrobić, ale organizm nie będzie nam pozwalał, ponieważ będzie chciał zebrać jak największą ilość energii na sytuację zupełnie kryzysową, jak zacznie nas, nas gonić lew, dzik czy inne zwierzę, lub po prostu nasz organizm będzie w bardzo dużym stresie i w sytuacji na siłowni, kiedy ten stres jest niewystarczająco duży, i tu już mówimy o tym stresie psychicznym, a nie o stresie fizycznym, to się okaże, że nasz organizm nie pozwoli nam budować siły, ani nie pozwoli nam budować masy mięśniowej, a w-, jeśli ka-, ilość kalorii spożywanych byłaby zbyt mała lub białka jedlibyśmy za mało, to się okaże, że wręcz będziemy tracić siłę i tracić masę mięśniową. Dlatego tak ważne jest w odpowiedni sposób przeprowadzić regenerację i nie przesadzić z ilością stresu, ponieważ nasz organizm zacznie działać przeciw nam i będziemy z nim konkurować, a niestety, ale tej konkurencji nie mamy szans wygrać, bo jeśli nasz organizm nie chce czegoś zrobić, to po prostu tego nie zrobi. Mam nadzieję, że teraz wiecie już, co trzeba przeprowadzić, jakie elementy są niezbędne do zbudowania masy i siły mięśniowej. A jeśli Wam się podobało, to zostawcie lajka i subskrypcję, a w razie pytań zapraszam do sekcji komentarzy. Dzięki za dziś i do zobaczenia następnym razem. Cześć!